Nazywam się Andrzej Niewiadomski i chciałbym Państwu powiedzieć dziś o związkach ekonomii i przemysłu z literaturą, szczególnie literaturą awangardową, i o tym, w jaki sposób rewolucję artystyczną przełomu XIX i XX wieku i pierwszej połowy XX wieku postrzegał Jerzy Stempowski, przenikliwy eseista, podsumowując zdobycze awangardzistów i mówiąc, w jaki sposób one wpłynęły na obraz ekonomii Europy i świata zachodniego właśnie w pierwszej połowie XX wieku. W roku 1909 Filippo Tommaso Marinetti i Umberto Boccioni na łamach Le Figaro opublikowali pierwszy manifest futurystyczny. Tym samym można powiedzieć, że rozpoczęły się dzieje awangardy literackiej w Europie Zachodniej i był to manifest niesłychanie nowatorski i burzycielski. Futuryści głosili w owym manifestie pochwałę agresywności, pochwałę dynamizmu, pochwałę nowoczesności, pochwałę także działań irracjonalnych. Po kilkunastu latach, w roku 1933, Jerzy Stempowski z perspektywy rzeczywistości, która była już naznaczona znakiem wielkiego kryzysu ekonomicznego z roku 1929 i krachu na giełdzie, spojrzał na działania awangardzistów pod kątem ich związku z tym wszystkim, co się działo w ekonomii pierwszej połowy XX wieku. Ten związek nie mógł wydawać się oczywisty z pewnego względu istotnego. Mianowicie futuryści proponowali sztukę dla ówczesnej publiczności literackiej bardzo hermetyczną, bardzo trudną w odbiorze, głosząc też ideę autonomii sztuki. W związku z czym ten związek pomiędzy światem ekonomii, światem kapitału, światem przemysłu i literaturą mógłby wydawać się problematyczny. Stempowski jednak zwracał uwagę na pewne fakty, które mogły przemawiać za tym, że ten związek był jednak bardzo ścisły.
Otóż przywołując proces czołowego futurysty Filippo Tommaso Marinettiego, mediolański proces z roku 1910, w którym został on oskarżony o obrazę uczuć, obrazę moralności. W kontekście tego procesu przywoływał także list, jaki w tym czasie skierował do Marinettiego jeden z bogatych bankierów, Weil Schott. Otóż napisał on w tym liście, że czyta Mafarka il Futurista Marinettiego, ale nie może tej książki dokończyć. Zacząłem ją czytać, powiada, cytuję tu niedosłownie, ale nie jestem w stanie tej książki dokończyć. O czym to świadczy? Świadczy to o tym właśnie, że idee futurystyczne mogły okazać się za trudne dla takiego odbiorcy, który na co dzień nie obcował ze sztuką, ale też świadczyło to o tym, że ludzie tacy jak bankierzy czy przemysłowcy nie poprzestają na lekturze literatury popularnej, ani też klasyki literatury, że w jakimś sensie śledzą to, co się dzieje w literaturze najnowszej i że są w stanie wykorzystać pewne idee artystyczne w swojej własnej pracy i w swojej własnej działalności. W jaki sposób? Otóż, aby to wykazać, Stempowski rozwija całą argumentację, zaczynając od źródeł futurystycznej rewolucji. Otóż powiada on, że bohema artystyczna początku XX wieku różniła się znacznie od cyganerii z drugiej połowy wieku XIX i przełomu wieków. W jaki sposób? Tacy twórcy jak Baudelaire, jak Rimbaud, jak Mallarmé, powiada Stempowski, wykluczali jakikolwiek związek ich tekstów literackich, ich przede wszystkim wierszy, ze sferą praktycznego życia. Te teksty powstawały w obrębie szeroko rozumianego symbolizmu francuskiego jako utwory, które miały służyć delektacji artystycznej odbiorcy, jakby poza sferą jego codziennego doświadczenia i sferą praktycznego życia. Natomiast w przypadku futurystów, powiada Stempowski, mamy do czynienia z sytuacją, w której artysta stawał się kimś w rodzaju działacza politycznego. Stempowski oczywiście nie sugerował, że awangardziści wprost angażowali się w rzeczywistość polityki, ale mówił na temat, czy dowodził, że ich działalność była działalnością nieco inną. Powiadał, że istnieją dwa typy postaci czy dwa typy artystów, którzy są uczestnikami bohemy literackiej. Ten typ pierwszy to typ ludzi, którzy w obrębie bohemy jakby się chronią przed dolegliwościami codziennego życia i bardzo szybko się degenerują, prawda? To są te legendy artystyczne, które związane są z alkoholizmem, wystawnym życiem, prawda, z degeneracją, prawda, samobójstwami i innymi patologiami, które dotykają osób o szczególnej wrażliwości. Natomiast drugi typ, powiada Stempowski, artystów awangardowych, którzy tworzyli tę bohemę początku wieku XX i lat następnych, to ludzie, którzy są przedsiębiorczy, ale są to ludzie, którzy bez działania właściwie mieliby poczucie jałowego życia. I ludzie, którzy poprzez działalność w obrębie awangardy artystycznej właściwie dochodzą nawet do pewnej fortuny i powodzenia. I właśnie w obrębie jakby tego drugiego typu sytuował Stempowski działalność futurystów. Powiadał, że w gruncie rzeczy futurystyczna idea była ideą, która padła na podatny grunt, na grunt rzeczywistości, w której dzieła artystyczne przed wybuchem I wojny światowej zaczęły zyskiwać szerszą popularność, wzrastały nakłady książek, a kręgi elit ekonomicznych zaczynały się także interesować sztuką. Pionierami na tym terenie byli oczywiście malarze, ale literatura awangardowa za sprawą futurystów weszła także na ów rynek, na rynek, który jakby oczekiwał nowych idei i nowych artystycznych wrażeń. W związku z tym, zakładał Stempowski, wytworzyła się pewna warstwa odbiorców, którzy pragnęli być wtajemniczeni w tę nową wrażliwość awangardową. A że w obrębie tej wrażliwości mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której przede wszystkim zwracano uwagę na proces tworzenia, na sam proces tworzenia, na technikę, prawda, a nie na wytwór. W związku z tym procedury tworzenia, Stempowski nazywał tych twórców awangardowych, takich jak futuryści, ale także dadaiści i surrealiści, procedystami. Te procedury tworzenia wymagały objaśnienia, one się wciąż zmieniały, pojawiały się ciągle nowe manifesty awangardowe i pomysły, a w związku z tym bohema artystyczna stała się pewnym laboratorium nowej wrażliwości, które funkcjonowało już nie tylko w obrębie środowiska samych twórców, ale także w obrębie środowiska ich odbiorców, właśnie wywodzących się z warstwy burżuazyjnej.
Warstwy, która zyskała na znaczeniu i która przejęła rolę dawnych feudałów. W związku z tym, twierdzi Stempowski, bohema odegrała też rolę, można powiedzieć, takiej machiny propagandowej nowej wrażliwości, nowej literatury i położyła grunt pod działania odbiorców tej literatury na zupełnie innym polu niż sztuka. I to jest jeden element, że tak powiem, zasługi futurystów, który przekładał się bezpośrednio na rzeczywistość życia codziennego. Futurystów, którzy i w ogóle awangardzistów, którzy zaproponowali przełamanie tej zasady autonomii sztuki i poprzez eksperyment i fantazję dążenie do ścisłego związku sztuki z życiem. Futuryści w swoich manifestach zaproponowali także, czy właściwie głosili kult maszynizmu i nowoczesnej techniki. W związku z tym stawali się naturalnymi sojusznikami przemysłowców i przedsiębiorców. I chociaż Stempowski twierdził, że propaganda tego maszynizmu uprawiana przez futurystów nie miała tak wielkiego zasięgu, jaki mogłaby mieć nowoczesna reklama, którą przemysłowcy zaczęli doceniać, tak jak zaczęli w tym czasie doceniać też rolę gustów i pewnych wartości konwencjonalnych w procesie wytwarzania różnego rodzaju towarów, a właściwie wytwarzania potrzeb. I futuryści jakby w tę rzeczywistość także weszli. I chodziło tutaj może nie tyle o zasięg tej propagandy futurystycznej, bo ich dzieło nie było przeznaczone dla odbiorcy masowego. W czasie wspomnianego przeze mnie procesu Marinettiego w Mediolanie w roku 1910 jeden z obrońców argumentował, że nie ma mowy tutaj o obrazie moralności publicznej, ponieważ dzieło Marinettiego było przeznaczone dla bardzo wąskiego grona odbiorców. Więc tutaj nie szło o zasięg owej reklamy, maszyny, prawda, i nowoczesnej techniki, ile chodziło o miejsce, z którego ta propaganda jest wyprowadzona, prawda, czyli to laboratorium, jak powiada Stempowski, nowej wrażliwości. Nowej wrażliwości, która ogarniała nie tylko kręgi artystyczne, ale właśnie też świat ekonomii, przemysłu, handlu, finansów. Więc ten kult maszynizmu mógłby nawet spowodować, tu Stempowski nieco humorystycznie rzecz ujmuje, że w latach 30. czy w drugiej połowie lat 30. futuryści właściwie mogliby na przykład do przemysłu automobilowego, jak powiadał, wystąpić z wnioskiem o rentę starczą i choć z takim wnioskiem, w złożeniu takiego wniosku byłoby nieco przesady, to jednak miałby on pewne podstawy.
Prawda? I to jest jakby ten drugi element, na który Stempowski wskazywał. Po pierwsze, jak powiedziałem, działalność futurystów tworzyła właśnie to laboratorium nowej wrażliwości, nowej idei, nowych idei, które właśnie w tych kręgach elit finansowych zaczęły krążyć. Po drugie, właśnie kult maszyny i nowoczesnej techniki jakby przygotowywał rzeczywistość odbiorcy, czy stanowił możliwość jakby zaakceptowania tego wszystkiego, co nowe, bo wbrew pozorom na początku XX wieku, jak wykazywał Stempowski, maszyna i nowoczesna technika wcale nie cieszyły się popularnością wśród wyższych warstw społeczeństwa. Co więcej, powiadał Stempowski, z maszyną właściwie było tak, że co bardziej ludzie o co bardziej wykwintnych gustach twierdzili, że wolą rzeczy gorsze i droższe, byleby nie były produkowane przez maszynę, bo produkcja maszynowa przeznaczona jest raczej dla plebsu. W związku z tym futuryści odegrali niebagatelną rolę w tej propagandzie wynalazków nowoczesnej techniki. Kolejnym elementem, czy kolejnymi ruchami awangardowymi, które przyczyniły się do jakby zmiany przyzwyczajeń ekonomicznych także, były ruchy dadaistów i surrealistów według Stempowskiego. O ile futuryści koncentrowali się na materii, na maszynie, na wynalazkach, prawda, na szybkości, które te elementy stawały się wręcz pewnego rodzaju bóstwami w ujęciu tych autorów, głównie poetów, to dadaiści i surrealiści, głosząc kult czynu irracjonalnego, kult ryzyka, kult odrzucenia zdrowego rozsądku i tego wszystkiego, co wiąże się z racjonalnym podejściem do rzeczywistości, razem z futurystami jakby wypracowali też pewien typ wrażliwości, który owocował, jak powiada Stempowski, różnymi ryzykownymi działaniami w dziedzinie ekonomii. W jaki sposób znajdował tutaj przełożenie tej działalności artystycznej właśnie na decyzje ekonomiczne Stempowski? Otóż powiadał on, posługując się pewnymi przykładami, na przykład ujmując biografię jednego z przemysłowców włoskich, Riccardo Gualino, w kontekście jego wrażliwości literackiej. Otóż powiadał, śledząc tę biografię, że jeden z najbardziej znanych przemysłowców owego czasu był kimś, kto jako jedyny z rodziny nie był przeznaczany do zawodu związanego z przemysłem, ekonomią. Jedyny z pięciorga rodzeństwa, zajmował się literaturą i Jego późniejsza działalność wynikała z tego, że próbował udowodnić pozostałym członkom rodziny, iż jest coś wart także na tym polu. Natomiast rodzina owa była bardzo konserwatywna w sensie ekonomicznym. I tutaj Stempowski snuje rozważania dotyczące tego, jak wyglądała rzeczywistość ekonomii Francji i Włoch przed wybuchem I wojny światowej. Otóż powiada on, że były to stare państwa o starej kulturze i gospodarce kapitalistycznej opartej na racjonalnych przesłankach, pośród których decydowało racjonalne podejście do rzeczywistości. Racjonalne podejście do rzeczywistości, pewna ostrożność, skrzętność, solidność, prawda, oparcie obrotu pieniężnego na obligacjach, strach przed kredytem, prawda, na dotacjach państwowych. Natomiast to nowe pokolenie przemysłowców, reprezentowane właśnie przez Gualino, to było pokolenie, które odrzuciło cały etos właśnie owego kapitalizmu XIX-wiecznego i weszło w rzeczywistość ryzyka i śmiałych przedsięwzięć. Skąd to się brało? Zapytuje Stempowski i odpowiada. No właśnie stąd, że Gualino czytał literaturę, a nie zajmował się wcześniej ekonomią. Prawda? No, w pewnym sensie jest to uproszczenie, ale tak można by odczytywać także jego późniejsze działania. Stempowski powoływał się na przykład też polskiego przemysłowca z Kijowa, Karola Jaroszyńskiego, który powiadał, że najgorzej czuje się we Francji. Co prawda jest to kraj o bogatej kulturze i znakomitej kuchni, ale jeśli chodzi o ekonomię, to zasklepiony w pewnych przyzwyczajeniach. I właśnie w strachu przed kredytem. Powiadał Jaroszyński, że jeśli nie spłaci kredytu, jeśli nie spłaci pożyczki, która wynosi 5 rubli, to może za to trafić do więzienia. Natomiast jeżeli nie spłaci pożyczki większej, to pozostanie poza zasięgiem dłużników. Powiadał, że w momencie, kiedy podpisał weksle na 370 milionów rubli, to dopiero wtedy awansował do grona przedsiębiorców o największym rozmachu i o największym prestiżu. Podobnie przywoływał Stempowski inny przykład O'Bannona, którego proces z 1922 roku ubezwłasnowolnił go i który z zakładu psychiatrycznego kierował działaniami swoich pracowników, a przez to pomnożył fortunę o kolejne 500 000 dolarów. Wniosek, jaki Stempowski wyciąga z tego i jaki wyciągnęli przedsiębiorcy: nie trzeba posługiwać się rozumem, prawda? Nie trzeba podejmować racjonalnych pozornie decyzji po to, by odnieść sukces ekonomiczny.
I to właśnie wiązało, zdaniem Stempowskiego, działania ówczesnych przedsiębiorców i działania ówczesnego kapitału z wrażliwością, która została wytworzona przez futurystów, surrealistów i dadaistów. To był bardzo istotny element, jak powiadał, tych przedsięwzięć. Można by powiedzieć, że ludzie związani z gospodarką wyciągnęli właśnie daleko idące wnioski z lektury futurystów, chociaż, jak powiada Stempowski, dzieła futurystów, ale także właśnie wspomnianych dadaistów i surrealistów, to nie były dzieła wybitne jego zdaniem, ponieważ one przekraczały literaturę i szły w kierunku właśnie owym życiowym. Więc ich ważność w dziejach kultury europejskiej Stempowski jakby warunkował właśnie możliwością ich wpływu na sferę życia codziennego. I wreszcie powiadał, że ten element ryzyka, który wprowadzono w okolicach roku 1910, jeszcze przed wybuchem I wojny światowej, do biznesu, do przemysłu, był związany ze zmianą pokoleniową. Właśnie ten przykład Ricardo Gualino, prawda, był tutaj znamienny. Ze zmianą pokoleniową, która pośród ludzi zajmujących się biznesem, którzy właśnie odrzucali wcześniejszą ostrożność, skrzętność i prawda, pewien porządek postępowania w sprawach ekonomicznych. Istotną rolę odgrywało też inne postrzeganie maszyn, które wielbili futuryści wedle Stempowskiego. Otóż Stempowski zakładał, a może nie tyle zakładał, co zauważał, że wytwórczość ludzka jakby dzieli się na dwie sfery, prawda? Jedna z nich to produkcja towarów, druga to produkcja narzędzi, które służą do wytwarzania tych towarów. Jak zauważał Stempowski, do pewnego momentu te dwa elementy były ze sobą mocno powiązane. Im większe zapotrzebowanie na towary, tym większa produkcja maszyn służących do ich tworzenia. Natomiast według eseisty ten związek po roku 1910, czy między rokiem 1910 a rokiem mniej więcej 1930 stał się problematyczny. Coraz w przypadku nadmiaru towarów, który to nadmiar także był jednym z czynników wielkiego krachu na giełdzie i kryzysu ekonomicznego, Mimo tego nadmiaru towarów i mimo tego, że maszyny stały bezczynne, produkcja maszyn trwała nadal. Stempowski wyciąga z tego wniosek. Maszyna stała się jakby dobrem samoistnym. Maszyna stała się symbolem potęgi państwa, symbolem potęgi danego przemysłowca. Samo piękno maszyny, prawda, związane było też z tym, co głosili futuryści i zarażali tym przedstawicieli sfer ekonomicznych. Gualino, ów przemysłowiec, o którym wspomniałem, twierdził, że co prawda jego fabryki sztucznego jedwabiu przynosiły straty akcjonariuszom, ale za to przyczyniły się do tego, że ta gałąź przemysłu włoskiego, prawda, że rozwinęła się najbardziej i że właśnie samo piękno posiadanych maszyn decydowało jakby o potędze państwa i jego przedsiębiorców. A zatem jakby wedle Stempowskiego ten wpływ poezji awangardowej, głównie poezji futurystycznej, dadaistycznej i surrealistycznej, polegał po pierwsze na tworzeniu laboratorium nowej wrażliwości, po drugie na propagowaniu kultu nowoczesnej techniki i wynalazków, po trzecie wreszcie, paradoksalnie ta burzycielska, awangardowa, niezrozumiała, trudna twórczość futurystów traktowana była przez kręgi ekonomiczne, przez kręgi przemysłowe jako twórczość utylitarna, paradoksalnie, i to jakby mogło budzić poczucie komfortu. Nie musieli oni porzucać właśnie konserwatywnych przyzwyczajeń odbiorcy w tym sensie, że traktowali trochę literaturę futurystyczną jak literaturę epok dawnych. I to jest jakby kolejny element tego wpływu, o którym Stempowski pisał i który sygnalizował. I wreszcie powiadał, że futuryzm i inne kierunki artystyczne, które rozpowszechniły się w Europie, poza Francją i Włochami właściwie nie miały wielkiego znaczenia, ponieważ w tych krajach, innych krajach nie było warunków ekonomicznych do tego, by owe prądy artystyczne w bezpośredni sposób przełożyły się na działania w sferze ekonomii i w sferze przemysłu. Tylko tam na Zachodzie, prawda, te idee trafiły na podatny grunt, prawda, na ten grunt wielkiej przemiany mentalnej, jaka dokonywała się na początku XX wieku, czy od początku XX wieku, owej skłonności do ryzyka, poczucia siły, optymizmu, działań niekonwencjonalnych. I za te wszystkie elementy w jakimś sensie odpowiedzialni byli futuryści. Weil Schott, bankier, który pisał do Marinettiego, że nie mógł doczytać jego dzieła, był jeszcze na wstępnym etapie percepcji owych idei. Jego następcy, powiada Stempowski, poszli dalej. Zaczęli czytać futurystów i wyciągnęli z tego wnioski. Stąd właśnie można by powiedzieć, choć oczywiście to teza trochę na wyrost, ów wielki rozwój czy skok ekonomiczny, który dokonał się w latach tuż po I wojnie światowej, który skończył się krachem. O tym Stempowski też pisze, ale to jest już zupełnie inna historia.